Witam, chciałbym Wam pokazać, jak się wysiewa kaktusy. Jest mnóstwo teorii na ten temat. Nie wszystkie są prawdziwe. Ja wysiewam kaktusy kilkanaście lat. Powiem Wam, jak ja to robię. Mamy do tego przygotowany piasek, który najpierw był wyprażony razem z kamykami drobnymi i z torfem, ale nie torfem kupnym, tylko takim torfem z kompostu. Wszystko musi być drobniutko przesiane, bo jak będzie wszystko grube, to nasiona Wam głęboko powpadają i po prostu nie wzejdą. Na pewno nasion nie przykrywamy żadnym piaskiem po wysianiu. Ja nasiona mam swoje, zbierane w tamtym roku. Podłoże musi być wyprażone. Woda, która jest użyta do wysiewu, też jest przygotowana, żeby wykluczyć wszystkie glony, grzyby i tego typu sytuacje. Mam do tego taki pojemniczek po kinderce. Sypujemy trochę zaprawy nasiennej. Następnie bierzemy nasiona. Tutaj mamy nazwę kaktusa. Jest to Turbinicarpus schwarzi. Wsuwamy, żebyśmy wiedzieli później, co tu w ogóle jest. Zamykamy, potrząsamy, żeby wszędzie były ładnie otoczone. Wsuwamy. Tak wysiane. Wstawiamy do pojemnika, który musi być szczelnie zamykany. Jak najbardziej musi przenikać przez niego światło. Bierzemy kolejną doniczkę, kolejną porcję nasion. Wsypujemy trochę zaprawy nasiennej. Wyjmujemy kolejną nazwówkę, wsuwamy, żebyśmy wiedzieli, co tam jest. Zamykamy, wstrząsamy i wysiewamy.
Kaktusy wschodzą różnie. Niektóre, na przykład tak jak astrofyta, wschodzą po 2 dniach, a niektóre wschodzą bardzo długo. Ja te, które teraz wysiewam, są to głównie kaktusy meksykańskie. One też wschodzą stosunkowo szybko. Po tygodniu już mogą zacząć wschodzić. Musi być oczywiście ciepło i dużo światła. Dużo to znaczy muszą być na parapecie, a nie gdzieś schowane na szafce. Nie mogą mieć ani za zimno, ani za gorąco. U mnie mają 23 w pokoju. Ponieważ są na parapecie, no to może być tak, że mają też cieplej ze względu na to, że stoją właśnie na parapecie. Tym razem siejemy Gymnocalycium André. I tak jak zwykle mieszamy i wysiewamy. Po wysianiu oczywiście wszystkich kaktusów musimy pojemnik szczelnie zamknąć i musi być tak zamknięty całą dobę szczelnie. I oczywiście musi być mokre podłoże.
I nie może być to otwarte, dopóki kaktusy nie powschodzą. A jak już wzejdą, to po jakichś 3 tygodniach, chyba żeby się coś działo, a jeżeli nie, to po 3 tygodniach zaczynamy je wietrzyć. Wietrzyć to znaczy otwieramy któryś narożnik, tak jak w moim przypadku z pojemnika, i musi być najpierw kilka dni tylko uchylone leciutko pudełko i one muszą się przyzwyczaić do powietrza. W tym czasie trochę oczywiście zmaleją, no bo nie będą już miały takich komfortowych warunków, ale takie hartowanie jest im potrzebne do dalszego wzrostu. Czasami jest tak, że po 3 tygodniach zaczynają wschodzić. Nie ma reguły na to, kiedy one zaczną wschodzić. Czasami też jest tak, że kilka nasion wystrzeli po kilku dniach, a następne zejdą dopiero po 3 tygodniach, po 2 tygodniach. Może być tak, że każdego dnia kilka kolejnych nasion wykiełkuje, no to też nie ma reguły w zasadzie. Tak samo jak nie ma reguły na jakość nasion, nie mamy wpływu. Ja mam swoje nasiona głównie i też bym chciał, żeby wszystkie ładnie wzeszły, ale to nie jest tak. Czasami wzejdzie 5% wysiewów, a czasami wzejdzie 100% wysiewów. Zależy, kiedy były zebrane, czy nie były stare, zwietrzałe. Na pewno nie może na nasze siewki padać bezpośrednio słońce, bo je popali i nic z tego nie będzie. Wtedy musimy je przykryć, jak pada bezpośrednio słońce, albo przykrywamy gazetą, też nie za grubo, No bo nie możemy zrobić tam ciemności. Musimy tylko wykluczyć bezpośrednie słońce. Jak będzie za dużo tego słońca, to poznamy po tym na początku, że wszystkie zielone siewki zaczną się robić czerwone. To jest sygnał, że już mają za dużo światła. Jak nie wyparzymy podłoża, ja robię to w piekarniku, to nam wejdą glony albo coś innego i nam po prostu siewki zgniją. I to nam zgniją w ciągu kilku godzin czasami. I nie będzie na to ratunku. Wtedy już. I ostatnia doniczka. Tym razem Lobivia Tegeliana. I znowu to samo. Wsypujemy. Mieszamy. Wysiewamy. Odkładamy. Teraz bierzemy pojemnik. Ja mam wody około centymetra. Ziemia jest oczywiście nasiąknięta wcześniej była, bo jakby nie była, by się mogło wszystko tu bujać, porozpływać, pozapadać. Przykrywamy szczelnie pojemnik. I to wszystko. I czekamy na wysiewy. Dziękuję bardzo.